Biblia mówi, że był najmądrzejszym królem. Inne źródła twierdzą, że był czarnoksiężnikiem, który więził demony. Oto król Salomon i jego LEMEGETON. Od razu zaznaczam, nie zachęcam nikogo do praktykowania czegokolwiek, co jest w tej księdze. Potraktujcie ten film jako ciekawostkę. LEMEGETON, znany również jako Mniejszy Klucz Salomona, to siedemnastowieczna księga magiczna, tak zwany grymuar. Według legend król Salomon uwięził w specjalnym naczyniu siedemdziesiąt dwa demony, które miały służyć każdemu, kto nauczy się je przywoływać. Skądś kojarzę tą liczbę? Ale czego uczy nas LEMEGETON? Składa się on z pięciu części, w tym sztuki Goecji, która zawiera opisy i sposób przywoływania siedemdziesięciu dwóch demonów, w tym popularne osobistości, takie jak Bael, znany z innego imienia jako Baal, który posiada moc stawania się niewidzialnym i ma zdolność obdarzenia śmiertelnika wszelką wiedzą. Ukazuje się on pod różnymi postaciami. Może być ropuchą, kotem lub człowiekiem lub wszystkimi jednocześnie. W tej części poznamy także tak zwaną pieczęć Salomona, za pomocą której król Salomon miał panować nad demonami. Ale LEMEGETON to nie tylko demony. W dalszych częściach księgi czytamy o duchach, które nie są ani całkowicie dobre, ani całkowicie złe. Mają moc odsłaniania ukrytych sekretów, odnajdywania skarbów czy kontrolowania żywiołów. Jest tu również instrukcja wykonania woskowej tabliczki ochronnej, która miała bronić użytkownika przed duchami. A co z mądrością Salomona? W ostatniej części księgi, zwanej Sztuką Objawioną, znajdziemy rzekomą wiedzę, którą Salomon miał otrzymać od samego Archanioła Michała. Stąd, według legend, pochodziła jego słynna mądrość. Są tacy, którzy twierdzą, że LEMEGETON to zwykła fałszywka. Antropolodzy podważają samo istnienie króla Salomona, a niektóre imiona w tej księdze, na przykład Jezus, nie zgadzają się z chronologią Biblii. W Goetii jest ostrzeżenie. Ktokolwiek sięga po tę wiedzę bez odpowiedniego przygotowania, ryzykuje nie tylko swoje życie, ale i duszę. Więc co ty o tym myślisz?